W życiu Basi Kurdej-Szatan, trzydzieści cztery lat, sporo się dzieje. Ostatnio dzięki Tańcu z Gwiazdami spotkała się ze swoją pierwszą miłością i jej serce znów zabiło mocniej. Czy to oznacza, że plotki o kryzysie w jej małżeństwie są prawdą? Podczas obecnej edycji programu Taniec z Gwiazdami gwiazdy uczestniczące w show pokazują swoim tanecznym partnerom rodzinne strony. Tak też zrobiła Barbara Kurdej-Szatan, która zabrała Jacka Jeschke, dwadzieścia osiem lat, do rodzinnego Opola. Widzowie programu i jej partner mogli zobaczyć opolski amfiteatr oraz poznać osiedle, na którym wychowała się aktorka. I właśnie tam spotkała ją niespodzianka. Kiedy pod blokiem Barbara rozmawiała z koleżankami z dzieciństwa i młodości, do rozmowy dołączył pewien mężczyzna. Szybko okazało się, że to pierwszy chłopak aktorki. Basia wypowiadała się o nim wyjątkowo ciepło. Łukasz był moją pierwszą miłością, bo zaczęliśmy chodzić ze sobą, jak miałam trzynaście lat, mówiła aktorka. Jej były chłopak nie krył radości ze spotkania. Podkreślał, że te siedem lat, w trakcie których się spotykali, były wspaniałe. Dzisiaj oboje mają swoje rodziny i własne życie. Ale pewien sentyment pozostał. Aktorka nie kryje jednak, że miłością jej życia jest mąż Rafał Szatan, trzydzieści jeden lat. I to jest dla niej najważniejsze.